To chyba łatwe będzie. Na górę Yōtei wszystkich trzeba zwrócić. Kurczę, to był pierwszy, to chyba pierwszy odkryłem. <laughs> Tego w ogóle nie zrobiłem. Ale trochę się różni od tych następnych relikwiarzy. Relikwiarz odwagi. Dobra, gdzie jesteś następny? No dobra, pochowane.
To nie może tu zostać. Lepiej
Tu mamy 18.
pokażę to Ainom.
No, gdzie jesteście? Gdzie? Kurde, jeszcze raz. Aha, bo wyszedłem z tego. Dobra, jeszcze raz. Na górę. Tu jesteś, dobra, to łatwe będzie. Na górę Yōtei. Okej. To jest drugi, tu jest trzeci. I ostatni tam będzie. Dobra, zrobione będzie. No. Zrobione i wpada trofka. Za 5 relikwiarzy. Proszę bardzo. Powinno wpaść. Jest.
Uczczę twoją historię. Chłopiec, który żył pod górą.
Trofeum ze wszystkich relikwiarzy. Tak czy nie? Powinno być.
Dziecię góry. I talizman dostaliśmy. 5 relikwiarzy zrobionych. Dobra, 90% trofeów. Już sobie dobijemy do platyny.